Cześć. E, kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie e, na kolejnym filmie, który postanowiłam e, nakręcić bądź nagrać. E, w kolejnym temacie, który mm, ma być e, prowadzeniem z góry i tą informacją dla Was jako osób poszukujących, e, słuchających, rezonujących, wibrujących z światem. I tematem na dzisiaj, o którym chciałabym powiedzieć, to wibracja akasza. Mam taką świadomość, że pytań, które się pojawiają bądź mogą się pojawiać, będzie bardzo wiele. Począwszy od takiego stwierdzenia w odpowiedzi na zamieszczony post, na przykład na stronie akaszowej, żeby zmienić zewnętrze, trzeba zobaczyć, co jest wewnątrz i ktoś się tam bulwersuje, że wszyscy o tym gadają. <laughs> Do tego, że robimy coś w tej akaszy, dostajemy jakieś informacje i czym te informacje są. Więc kochani, na paru przykładach, bo to, że ja mówię, to tylko i wyłącznie dlatego, że jestem zgodna i otwarta na prowadzenie z góry. Pierwszy przykład, który przyszedł, to tego, żeby pokazać Wam jeszcze raz to na przykładzie biblioteki. E, czym jest biblioteka? Hmm, biblioteka jest e, zbiorem wiedzy bardzo różnej, z zakresu wiedzy podstawowej, z zakresu wiedzy tajemnej, każdej jednej, o której chcielibyśmy tutaj powiedzieć, specjalistycznej w każdym jednym gatunku, dziedzinie. No i teraz, jeżeli mnie interesuje biologia, no to ja idę do biblioteki, szukam książek z, ze swojej dziedziny. I nie wiem nawet, czy wiem o tym, czy też nie wiem, że są książki z gatunku ezoteryki, e, astronomii, astrologii, bo nigdy wcześniej mnie to nie interesowało. I nawet jeżeli spotkam koleżankę, która mi powie, hej, co robisz? A ja powiem, idę do biblioteki właśnie po książkę i zacznie się nasza wymiana zdań, to się okaże, że ona w swoim życiu prywatnym podąża zupełnie inną ścieżką niż ja. A ja o tym nie wiem. I tak samo jest na tej płaszczyźnie życia, które wy wiedziecie, każdy z Was w domu, prywatnie, do tej płaszczyzny, którą jest akasza.
i tego, co z tej Akaszy przypłynie, jako z biblioteki. Więc mm, popatrzcie na to tak, e, że jeżeli, mm, nie chcę obrażać Kowalskiego, no ale wiecie, że to bardzo popularne nazwisko, jeżeli Kowalski całe życie interesuje się tylko i wyłącznie rybami, więc chodzi i nie wiem, powiedzmy nawet i raz w miesiącu wypożyczy książkę i będzie to książka o, o, o tarle, o tym, jakie są gatunki ryb słodki, sło-, które żyją, przepraszam, w słodkich wodach, w słonych wodach, to on będzie tylko i wyłącznie pogłębiał swoją wiedzę z tego zakresu, który jego interesuje, prawda? I nie będzie wiedział, że w tej bibliotece jest coś innego, co od zawsze tam było i od zawsze tam będzie, czy i na zawsze będzie. E, no i jeżeli spotka się ze mną, jako z osobą, e, która interesuje się zupełnie czym innym, e, i przed biblioteką wymienimy swoje zdania, ja powiem, tak, wiesz co, idę sobie tam wypożyczyć, wiesz, taki normalnie tam jakiś zbiór e, z fizyki kwantowej, wiesz, uzdrawianie i cudowne metody tego uzdrawiania, wiesz, jak leczyć fantomowo, przeprowadzać operacje, no to popatrzy na mnie i e, myślę, że pójdzie automatyczna ocena. E, no. I to wszystko, co jest związane z czymś nowym, czego on nie zna. E, więc jeżeli mm, otworzy się na to Kowalski i powie, o kurczę, jest coś ciekawego, fajnie, faktycznie, bo ja wchodzę do tej biblioteki i zawsze jak wchodzę, to skręcam w prawo i potem w prawo i tam jest mój dział. Jeszcze ewentualnie zahaczam o takie e, gazetki, które leczą na dole, tam na P się nazywa i oj jest na końcu. <laughs> I tam są takie ładne kobiety na zewnątrz, prawda? Ale tylko rzucam okiem, bo żonę mam w domu, to już mi tam nie wypada. No to e, on jest e, bardzo określony w swoim życiu i zamknięty. E, ale jeżeli Kowalski pozwoli sobie na to i powie, o, Dana faktycznie idzie dalej, całe trzy rzędy, potem skręca w lewo i jeszcze w prawo i się okazuje, że ta biblioteka ma ileś korytarzy, to może też spróbuje pójść w jakiś inny dział, może mnie coś zainteresuje. I ja nie jestem w stanie popchnąć Kowalskiego i jemu powiedzieć, weź idź zobacz, bo to jest fajne, tylko on musi chcieć sam pójść i zobaczyć.
No i teraz, jeżeli ten Kowalski, słuchajcie, się zdecyduje i pójdzie w ten sam dział, do którego chodzę ja, a ja tam chodzę całe swoje życie, od trzech lat bardzo intensywnie i wiem, jakie lektury stamtąd chcę wybrać i w jakich lekturach czytać, to e, informacje, które ja czytam ze wszechświata, z tej otaczającej mnie aury, są dla mnie tak proste i oczywiste, e, no jak dla kogoś, kto praktykuje to całe życie. Tak samo jak dla niego przygotować wędkę i wybrać się na połów na przykład szczupaka, chociaż tam się na żywca chyba łowi, nieważne. Ale wiecie, nie zrobi jakiejś gafy, powiedzmy sobie gafy, tego, że nie wiem, weźmie nieodpowiedni sprzęt na, na ryby, no bo wie, e, gdzie idzie i po co idzie. I teraz, e, jeżeli ten Kowalski, wracając do mojej dedukcji, Kowalski idzie do mojego działu i jest tam pierwszy raz, no to nawet jeżeli on weźmie tą samą książkę, którą chwytam codziennie ja, to uwierzcie mi, że jak zacznie czytać, to jego pierwsze zrozumienie e, tematu będzie bardzo różne od zrozumienia, które mam ja. E, I jeżeli jemu się to spodoba, co zobaczy, no może podjąć taką decyzję, że wróci tam jutro i pojutrze i jeszcze następnego dnia, wtedy kiedy go coś tam zainteresuje. Jeżeli byłabym tą osobą, która wchodząc do tej biblioteki powiem jemu: ty żartujesz? Ty nigdy nie byłeś w tym dziale? No weź, proszę cię, przecież to jest w ogóle abstrakcyjne. To co ja zrobię? Dam jemu taką wibrację i wprowadzę go w taki stan zakłopotania, w którym on nigdy nie będzie chciał tam pójść, bo poczuje się źle. Poczuje się gorszy, poczuje się głupszy. Poczuje, że no tak, moje życie, powiedzmy, jak nam już na tej skali pokazywać, bo prowadzą, jest takie, a ona osiąga tyle. Nie wiem. Przyszło to pokazuje. Więc słuchajcie. Eee, Akasza. Nad, do, jakby dochodząc do tego momentu, do którego doszłam, pokazuję Wam tą różnicę i mam nadzieję, że to jest w, tym, w tej mojej dedukcji tak proste, po to, żeby Wam pokazać, że na każdym jednym przykładzie ja mogę pokazywać różnicę e, tego, jakie dostajecie informacji z pola informacyjnego Kronik Akaszy, pola Kronik Akaszy, te, tego pola, które jest niewidoczne, bo ono jest powietrzem.
które nas, to znaczy ono nie jest powietrzem, ono jest energią, bo tak naprawdę otacza nas powietrze, którego również nie widać, ale pole kronik Akaszy jest energetyczne, jest niewidoczne dla kogoś, kto nie praktykuje widzenia, dla kogoś, kto nie, nie wychodzi poza standard, w którym się sam znajduje. Więc to od niego tylko zależy, na jakim etapie swojego życia on się zatrzyma i jakie informacje będzie dostawał. I mówiąc dalej o tym, to popatrzcie, jak na takim prostym przykładzie korzystania z tego samego miejsca widzicie różnicę swoich ograniczeń, tego, co sami sobie robicie, bo to jest moje życie i ja określam, czy ja chcę jeść całe życie ser, który dobrze znam i to jest ser Gouda, czy w którymkolwiek momencie zdecyduję się i posmakuję innego sera i dopiero wtedy powiem, czy on mi smakuje, czy też nie. To są moje wybory, moje decyzje. To, że w moim domu rodzinnym gotowało się pomidorówkę na mięsie, to wcale nie znaczy, że ja dzisiaj dalej tą pomidorówkę gotuję na mięsie, bo ja nie jem mięsa. I teraz powinnam zrezygnować z pomidorówki, czy <laughs> zacząć gotować ją tak, jak chcę gotować ją ja. Świadomie dokonałam tego wyboru i może dla kogoś to nie być pomidorówka, bo nie jest na mięsie, ale dla mnie to jest najlepsza pomidorówka, którą gotuję. Bo ona jest moja. Z moim przepisem, z moją miłością, z mojego serca płynącą, po to, żeby Dana zjadła super fajny, dobry posiłek. A jeszcze czasem kogoś tym posiłkiem obdarowała. E, więc tym jest wibracja. I kochani, wszystko, co płynie z tej akaszy, to, co odbieracie, z czym rezonujecie, jest poprawne. Dlaczego jest poprawne? Bo jak ja na dzisiaj interesuję się rybami, to zarezonuję tylko z tym, co jest po tej drugiej stronie w tej samej energetyce. Nie zarezonuję z kimś, kto ma te zainteresowania inne. Coś może przykuć moją uwagę, coś może mnie, nie wiem, zainteresować, czasem coś zirytować. Jest to wibracja, która porusza środek, tak? I wtedy podejmuję decyzję ja sama, czy tego chcę, czy tego nie chcę. Jeżeli nie chcę, no to prostym określeniem jest powiedzieć nie chcę, a jeżeli chcę, to jest moje zainteresowanie i coś mogę. Kolejną, trzecią rzeczą, którą najczęściej ludzie robią, w których uwielbiają być w energiach, to jest ocena. Ocena tej pani, która nosi sznurek na ręku, Nie zastanawiając się, czy to sznurek, czy to biżuteria, ale najlepiej ją ocenić, bo ona coś tam ma. Tego, że jak mówi i nie wiem, nie jest to rozgłaszane w T V P jeden albo w T V P dwa, zrobiłam kryptoreklamę, <laughs> okej. No to, no to na pewno jest szurnięta albo coś jej się tam w głowie pomieszało. Zostawiam oczywiście wszystkie osoby takie, które mają takie swoje podsumowania i takie swoje wnioski, bo to są wasze energie i to są te wasze spostrzeżenia, które dla mnie oczywiście są również cudowne. Bo żeby wiedzieć, że chcę zmienić, to muszę wiedzieć, że mam coś do zmiany. No właśnie. I jeżeli przypływa do mnie dalej jedna wibracja, no to zdajcie sobie sprawę z tego, że wy z tym rezonujecie, że bardzo głęboko w środku jest to wibracja, która jest w was. I co z nią zrobić? Odpowiedź A. Można uciec. Odpowiedź B. Powiedzieć to nieprawda. A pewnie w odpowiedzi C i D jeszcze by się coś znalazło, ale kolejną informacją, taką, którą można, to przyjrzeć się temu, co to jest, co mogę z tym zrobić i jak się od tego uwolnić. I polecam Wam właśnie ten ostatni moment mojej wypowiedzi, czyli tego, żeby się przyjrzeć, skąd to mam, dlaczego to mam i co mogę zrobić, żeby się od tego uwolnić. Każdy jeden człowiek, który stanie przed Wami, jest potrzebny, żebyście zobaczyli tą wibrację, którą macie wewnątrz, z którą rezonujecie i no właśnie, której na ten dany moment nie widzicie. E, I znowu odniosę się do biblioteki. Jeżeli jest biblioteka, w której jest milion książek, a wy czytacie tylko jedną pozycję, to czy oznacza to, że te dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć książek nie istnieje? No nie. Jest to tylko tak, że to wy dokonujecie tego swojego wyboru w życiu. Co chcecie wiedzieć, co chcecie czytać i na czym chcecie się koncentrować. Jeżeli zaczniecie od siebie i przestaniecie mm, oceniać i zobaczycie, że jeżeli oceniacie, to jesteście oceniani, to Macie ten najlepszy moment na to, żeby wejść w tą inną wibrację i zobaczyć coś, co jest albo z boku, może z tyłu, może na górze, może na dole. Nie wiem. Bo w akaszy i w wibracji nie jest tak, że my mamy jakiś standard, że ruszając, czyli rodząc się tutaj na ziemi, mamy wszyscy do zrobienia to samo. Czyli najpierw trzeba się nauczyć tak jakoś ruszać jako ten niemowlak, potem e, trzeba się nauczyć odwracać na plecy, potem trzeba raczkować i potem wszystkie te etapy przejść do tego, żeby zacząć chodzić. Bo są takie dzieci cudownie inne, które nie raczkują, a od razu chodzą. Przypadek? <laughs> Nie sądzę. Więc kochani, jeżeli otworzycie się na swoją indywidualność, to zobaczycie, że wibracja i wszystko to, co dostaję, jest dla mnie i jest moje. Bardzo wiele osób jest skoncentrowanych na tym, żeby powiedzieć: Dana, a ja mam to i to. I co to jest? I powiedz mi jeszcze, co to jest. I powiedz mi jeszcze, co to jest. A jeszcze co, a może tamto, a może tamto. I nie mówię, że być ciekawym to jest źle, ale chcę Wam powiedzieć, że wiele rzeczy, które dotyczy Was, macie w Was i tylko i wyłącznie Wy jesteście w stanie w tych energiach zobaczyć, dostrzec, poukładać, posprzątać. Wszystko. Po prostu wszystko. Hmm. Jesteśmy przyzwyczajeni jako osoby w naszym życiu do tego, że jest ktoś, kto nam mówi, co my mamy robić i kto nas, powiedzmy, ogranicza od krawędzi prawej do krawędzi lewej i mówi, to możesz zrobić, bo to jest okej, ale jak już zrobisz tamto, to już nie jest fajnie. Więc mm, akasza to nie jest środek e, i informacja. Jak Dana mi powie, że ja to mogę zrobić, to ja to zrobię. A jak Kryśka powie, że ja to koniecznie muszę, to ja też to muszę, bo po prostu świat wtedy przestanie istnieć, jak ja tego nie zrobię. A już w ogóle jak szef w pracy mi kazał to i to zrobić, to ja to muszę zrobić. No właśnie. Dana nie powie, Kryśka pewnie jeszcze, szef pewnie będzie kazał. E, tylko i wyłącznie mm, tak długo, dopóki nie zobaczycie, co wewnątrz jest, z czym e, nie rezonuje, albo z czym rezonujecie, ale co was złości i nie umiecie znaleźć tego rozwiązania. Powiem Wam e, na takim bardzo prostym przykładzie.
mojego życia i tego, że jeżeli mam w sobie zapisany i zapamiętany kod lęku i strachu, to mój kod lęku i strachu, pokażę Wam, on się mieści odtąd dotąd. I tam się zawiera podniesiony głos, e, zły dotyk, to, że ktoś mnie uderzył, e, to, że spojrzał jakoś na mnie. Tam jest to wszystko. I on wygląda, jest zapisany Dana, która się boi, i jest ten kod lęku i strachu, ponieważ na samym końcu zawsze, nieważne czy to było najpierw tylko podniesienie głosu, czy to było od razu podniesienie ręki, zawsze to skutkowało tym, że ja się czułam tam niekomfortowo i odczuwałam swoją krzywdę. Więc yy, analogiczne dla mojego umysłu, który jest moim przyjacielem, jest to, że każdy jeden moment w moim życiu, kiedy zaistnieje sytuacja tego, że ktoś podniesie głos, ktoś na przykład złapie mnie za ramię za szybko, włącza we mnie automatyczny lęk, cofkę do tyłu tego, że ja mam ochotę po prostu spieprzać. Dlaczego? Dlatego, żeby nie zadziała się rzecz ta najgorsza na samym końcu, czyli żebym nie doznała krzywdy. I fajnie jest w mojej pracy zawodowej, kiedy doświadczam tych osób, które przychodzą świadome, no bo przychodzą, spotykamy się na warsztatach, pracujemy, ja mówię wszystkie te informacje, które dostałam z góry, które dla mnie są przekazywaniem i mówieniem o miłości, o szacunku, o, o tym, że każdy człowiek, będąc na swoim etapie, jest miłością, jest najbardziej kochany, ale ma rzeczy swoje do przepracowania. To nie zmienia mojego patrzenia na człowieka, że on, nie wiem, jest porywczy, że mówi jakieś rzeczy, które uderzają we mnie, ale pokazuje to łatwość tego, wiecie, miejsca i bezpieczeństwa, bo ja tam jestem w pracy. Inaczej się dzieje, kiedy dotyczy to życia prywatnego i w życiu prywatnym dzieją się pewne rzeczy, które również rezonują z tym kodem, który mam zapisany. I bardzo łatwo i prosto jest mi, tak jak Wam powiedziałam, kiedy zarezonuję z czymś, co jest niewygodne, usunąć kogoś z tej mojej przestrzeni i powiedzieć, dobra, <laughs> nie ma już dla Ciebie miejsca, prawda? No, Ja, ja mam tą swoją bezpieczną przestrzeń. Ale co się wtedy zadzieje? Wtedy zadzieje się tyle, że ja będę w swojej strefie komfortu i owszem, ale nic nie zmienię w sobie. Nie powiem o tym i nie wypowiem, że kiedyś w życiu było mi źle, że kiedyś doświadczyłam krzywdy i że człowiek, który przede mną staje, nie jest odpowiedzialny za moją krzywdę, tylko człowiek, który przede mną staje, mówiąc bądź dokonując jakichś gestów, uderza w tą strunę w moim wnętrzu, która mówi mi: Dana, tam jest jeszcze coś do zrobienia. I pamiętajcie, że zmiany, które się dzieją w każdym z nas, one dzieją się na przestrzeniach wibracyjnych. Jak my z nimi rezonujemy, to one są często okupione łzami, e, hmm, niezrozumieniem, niezgodą, chęcią ucieczki, wszystkim, co wam by się tam nie miało urodzić, agresją, złością, nawet i czasem wkurwem na cały świat, a na Boga najbardziej. Za to, co nam robi, za to, że pozwala, za to, że my tego doświadczamy. E... Ale jak wycofacie się o jeden krok z tych energii, ta wibracja, w którą weszliście w tym danym momencie, zawsze jest tym, że ten żołądek się zatrzęsie. Czyli jest ten moment, żeby się z tego wycofać, wziąć głęboki oddech, bo to jest rzecz, z która, która daje nam e, ten moment tego wyciszenia, na to wyciszenie. Odetchnąć tą pełną piersią tyle, ile się da, koncentrować się na tym, żeby również korzystać z przepony, żeby wypełniać to nasze ciało powietrzem, a nie tylko być na tym krótkim oddechu, bo jak już jestem i są te emocje, to doprowadźmy to do końca. Bo doprowadzanie czegoś na bardzo wysokich emocjach nie jest yy, niczym dobrym. A właśnie, no mówię, nie jest niczym dobrym, bo najczęściej to, co się tam zapętla, jest bardzo ostre yy, i nie takie, czego tak naprawdę nie chcemy. A potem bardzo często żałujemy, mówiąc: Boże, przepraszam, nie chciałam, zagubiłam się, e, albo zagubiłem się, coś takiego, coś się zrobiło. Mm, Nigdy już to więcej się nie stanie. Oczywiście mija pięć minut, dziewięć, trzy dni, miesiąc czasu i dalej jest to samo, dopóki tego po prostu nie zmienicie i nie zarezonujecie z tym. Mm. E, jeszcze jedną rzecz, którą e, powiem do tej mojej e, myśli, która jest, to Żebyście bardzo mocno rezonowali właśnie z tym, co jest w, w was. Nie w sąsiadce, nie w, nie wiem, koleżance, kimś, kto jest na zewnątrz, tylko żebyście słuchali tego swojego środka. E, koleżanka, której jest super w życiu, bo przychodzi i tak mówi, że jest jej super, czasem tylko tak mówi, dlatego że nie umie powiedzieć, jak jest naprawdę w jej życiu. E, bardzo często ludzie się wstydzą mówić o tym, e, co przeżywają w domu. Wiem, bo zrobiłam dokładnie to samo. E, nie umiałam powiedzieć, co przeżywam w moim domu, na jakimś etapie mojego życia. Bo było to trudne, bo było to bolesne. Więc, kochani, wibracja i to, co jest obok was, wokół was, co y, przyciągacie, kogo przyciągacie, to jest wasz środek. I nie złośćcie się na mnie, <laughs> że macie popaprane życie, popaprane związki, e, nie wiem, co tam jeszcze popaprane, bo ja kiedyś też tak wszystko miałam popaprane. E, ale miejcie tam świadomość, że przychodzi człowiek, który po prostu mówi. I jak mówi, to jest ten moment, że wy macie możliwość na zmianę, że to od was zależy e, dzień jutrzejszy i tego, jaki on będzie. E, wibracja nie zmieni się, dopóki wy się nie zmienicie. Nie zmienicie się, jeżeli będziecie uciekać, a zmienicie się wtedy, kiedy wejdziecie w tę energię, e, zobaczycie dlaczego i po prostu z nimi e, zarezonujecie i będziecie chcieli przepracować. Rozwiązań na to przepracowanie jest bardzo wiele. Jeżeli ktoś z Was czuje akaszę i chce zmian, e, to zapraszam. E, jestem osobą, która na ten moment niewiele robi odczytów i sesji indywidualnych, ale przekierowuję do tych wszystkich osób, które wiem, że czytają i robią bardzo dobre odczyty. Jest to zgodne z prowadzeniem z góry. A dwa, zapraszam na warsztaty po to, żeby zobaczyć, że ta wibracja, o której mówię, to jest początek do łatwych, do łatwych zmian. Do tego, że nie trzeba się bać.
No właśnie, bo nie ma czego. A zawsze można uciec. <laughs> Kochani, dziękuję Wam za e, uwagę, dziękuję Wam za to, że jesteście, dziękuję za to, że mogę mówić, dziękuję za cały wszechświat i to, że moja miłość, którą wysyłałam całe moje ever, ever życie, jest zwrotem z inwestycji i tym, co się dzieje teraz. I love you. Dziękuję. Pa!